Witam. Widzicie tu pudełeczko z firmy pewnej. Tu jest część do Rotaxa, cewka. To jest nóweczka prosto ze sklepu. Otworzymy i zobaczymy, co tam jest, jak to wygląda. Chyba sobie z nożem dam spokój, bo to jest bardziej niebezpieczne niż rozrywanie tego. Coś tam trzeba. Przez obiektyw to ja nie widzę, co ja robię. Zamówiłem nową cewkę. Co to jest za dokument? Dokument wydania, paragon. 779 zł. No, grubo. Za to pudełeczko. Za to pudełeczko. Takie małe. I to dobrze, że w ogóle jest. I to tylko dlatego, że to jest stary Rotax, bo do nowszego na zapłonie CDI byłoby 1500 chyba. Także warto jeszcze na zabytkach polatać. Jak to otworzyć? Jak oni to zamknęli? Zaklei. A, jest. Co za dziwne pudełko. Nóweczka. Za chwilę wezmę miernik i zmierzymy rezystancję tego cuda. Ile ono ma. Zobaczymy, czy tam się różni jakoś dużo. Tutaj na tej 15 jest wejście prądu z cewki pierwotnego napięcia. I tutaj miałem niepokojące wyniki na starych cewkach. Nie mogłem nic dopasować używanego. Zresztą przyniosę, pokażę cewki, na których silnik chodził, ale coś było nie tak.